Wiadomość z ostatniej chwili. Korea Północna została przyłapana na próbie sprzedaży broni, rakiet i narkotyków za granicę przez dwóch Duńczyków, którzy zinfiltrowali Korean Friendship Association, czyli Koreańskie Stowarzyszenie Przyjaźni, i nagrali o tym dokument. Witam wszystkich serdecznie, Emil Truszkowski z tej strony, witajcie na Pozdro z K R L D, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to wrzucę was do basenu z moimi piraniami, więc szybko wciśnijcie ten guziczek, żebyśmy dobili wkrótce do stu tysięcy, bo takie są rozkazy z Pjongjangu. W każdym razie dzisiaj sobie porozmawiamy na temat kontrowersyjnego dokumentu The Mole, który ukazał się na B B C oraz innych skandynawskich stacjach telewizyjnych. Jest to film dokumentalny nagrany przez duńskiego reżysera Madsa Bruggera, który przez dziesięć lat prowadził taki specjalny tajny projekt polegający na infiltracji K F A, Korean Friendship Association, i nagrywaniu tego, co tam się dzieje. W dzisiejszym odcinku opowiem nieco o tym dokumencie oraz moją opinię na jego temat. Moim zdaniem powinniście przede wszystkim najpierw go obejrzeć. Naprawdę polecam obejrzeć ten dokument, jest bardzo ciekawy. Ogląda się to jak bardzo dobry film sensacyjny. Jednakże jest to podobno prawda, o czym będziemy rozmawiać, ile z tego jest e, prawdziwe e, w tym dokumencie. E, polecam obejrzeć. Naprawdę jest to ciekawe. Można się sporo dowiedzieć na temat e, tego, jak funkcjonuje Korea Północna, jak prowadzi biznesy, bo to, że Korea Północna sprzedaje broń czy inne e, nielegalne substancje, to chyba nie jest żadne zaskoczenie, no bo przecież Korea Północna chyba nie zarabia na sprzedaży tornistrów szkolnych. No, no nie wiem, kto to w to by to wierzył. Generalnie wiadomo jest od dawna, że Korea Północna sprzedaje uzbrojenie do innych krajów, e, często też łamiąc sankcje przecież. A jakie kraje kupują od Korei Północnej broń? Iran, Syria, Korona? E, między innymi rakiety dalekiego zasięgu e, i inne uzbrojenie, bo Korea Północna no, posiada całkiem niezłe uzbrojenie, które e, sprzedaje za granicę. Więc obejrzyjcie ten film, wyróbcie sobie własne zdanie. Ja tutaj nie będę forsował e, żadnej narracji. E, opowiem nieco o tym dokumencie oraz jakie jest moje zdanie. E, film został nakręcony przez e, Madsa Bruggera, z którym skontaktował się duński kucharz, który no, już nie pracował w wyniku jakiejś choroby, przestał pracować, kiedy miał dużo wolnego czasu. I on powiedział, że chciałby wejść w szranki K F A w Danii, żeby zinfiltrować tą organizację. E, dlaczego sam nie zrobiłby tego reżyser? Ponieważ ten reżyser już był kiedyś w Korei Północnej, nagrał dokument Red Chapel, który, jak się możecie domyślić, nie spodobał się zbytnio władzom K R L D i dostał bana na wjazd.
Więc ten e, bohaterski kucharz Ulrich Larsen postanowił wejść w tą organizację, żeby się czegoś na ten temat dowiedzieć. Generalnie nie było jakiegoś specjalnego planu na ten dokument. Reżyser stwierdził, że będzie nagrywał i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ulrich nagrywał spotkania w tej organizacji, niektóre jawnie, niektóre niejawnie i powolutku, powolutku piął się w hierarchii tej organizacji. Aż pewnego dnia udało mu się pojechać do Pjongjangu na taką wycieczkę właśnie zorganizowaną dla członków takich organizacji. To są stowarzyszenia przyjaźni, które mają bliskie koneksje właśnie z Koreą Północną. Korea Północna wspiera takie organizacje. Największą organizacją jest K F A, Korean Friendship Association. Jest to międzynarodowa organizacja, która sterowana jest przez Hiszpana Alejandro Cao de Benos, o którym jeszcze będzie mowa. Właśnie w trakcie tego wyjazdu Ulrich poznał Alejandro, zaprzyjaźnił się, zaprzyjaźnił się z nim i po powrocie z tej wycieczki nawiązał z nim bliższe kontakty i poprzez tą nową znajomość z Alejandro Ulrich dał się wplątać w intrygę polegającą na sprzedaży broni i narkotyków z Korei Północnej za granicę, żeby zarabiać pieniądze dla reżimu. W tym momencie film się zaczyna być bardzo, bardzo ciekawy. Dochodzi tutaj nowa postać, mister James, który został zatrudniony jako aktor, który miał odgrywać rolę inwestora, który jest zainteresowany inwestowaniem w Korei Północnej. Spotyka się z Alejandro i mówi mu, że ma pięćdziesiąt milionów euro do inwestycji w Korei Północnej, że jest zainteresowany także bronią. I powiem wam, ja tę scenę oglądałem z niesamowitym wręcz zaciekawieniem, że ta dwójka była w stanie przez tyle lat nagrywać coś takiego po kryjomu, używając ukrytych kamer, jest tutaj w guziku, kamer ukrytych w hotelach, mikrofonów. Nagrywali spotkanie nie tylko z Alejandro, ale także z Koreańczykami, z biznesmenami koreańskimi, urzędnikami z ambasad różnych, na temat właśnie prowadzenia transakcji związanych ze sprzedażą broni, a także narkotyków z Korei Północnej. Udało im się nawet pojechać do Pjongjangu, żeby dobić, dobić targu, dosłownie podpisać e, <laughs> umowę na sprzedaż broni za granicę. Właściwie na budowę fabryki broni w Ugandzie, w tajnej bazie na jakiejś wyspie w ogóle na jeziorze. W ogóle to jest szalone. To brzmi jak jakiś scenariusz na szalony film dosłownie. Zdobyli nawet katalog broni z Korei Północnej z cenami w dolarach, więc już wiecie, ile trzeba zapłacić za e, północno-koreańskie rakiety. pięć milionów dolarów i macie jedną rakietę. Nie ma pro-, dalekiego zasięgu, nie ma problemu. Dorzućcie parę milionów i macie e, jeszcze potężniejsze głowice bojowe. <laughs> To jest naprawdę niewiarygodne, że to zdobyli. I tutaj właśnie dochodzimy do sedna sprawy. Na ile to wszystko, co widzimy w tym filmie, to jest prawda. Bo W pewnym sensie to, co widzimy na ekranie, jest zbyt piękne, żeby to było aż prawdziwe. Aż trudno uwierzyć, i, wie, i to nie jest tylko moje zdanie, ale wielu ekspertów, którzy to oglądali, że Koreańczycy um, dali się aż tak bardzo podejść. Że to było zbyt proste po prostu, żeby Koreańczyków nagrać, um, że oni nie sprawdzili w ogóle, kim jest ten inwestor, mister James, że nie zrobili jakiegoś background checku, nie sprawdzili jego firmy, czy ona faktycznie istnieje, że dali się w ten sposób podejść, że dali się nagrywać. Generalnie Koreańczycy prawdopodobnie byliby skłonni zaufać tak po prostu jakiemuś inwestorowi prywatnemu bez jakiegoś poparcia rządu, z którym robią biznesy, albo innego zaprzyjaźnionego rządu. Zazwyczaj handlarze bronią robią to w imieniu jakiegoś kraju, w, jakim, w imieniu jakiegoś rządu, a nie prywatnie. I tutaj trudno właśnie jest mi tutaj w to do końca uwierzyć, że to by było możliwe. No chyba że Koreańczycy są aż tak zdesperowani, mają tak mało pieniędzy już, tak potrzebują hajsu z powodu sankcji gospodarczych, że są w stanie już sprzedać broń masowego rażenia prawie każdemu dosłownie. Co byłoby dość szokujące. Po drugie, jak to jest możliwe, że oni dali się sfilmować już otwarcie, bo Ulrich nagrywał ich otwarcie telefonem, jak podpisywali umowę na sprzedaż broni. Kontrakt podpisywali i zrobili sobie jeszcze zdjęcie pamiątkowe. Że Koreańczycy pozwolili na coś takiego, to też jest mi to trudno w to wszystko uwierzyć. Niektórzy eksperci twierdzą, że po prostu Koreańczycy e, mieli zamiar oszukać tego inwestora. Chcieli po prostu wyciągnąć od niego e, pieniądze na pierwszą wpłatę, taki down payment, jak? I się zmyć z, tym, z tymi pieniędzmi. Więc to jest całkiem możliwe, że po prostu Koreańczycy by w ten, w ten sposób go wykiwali, zabrali pieniądze i generalnie on oczywiście tych broni by nigdy nie zobaczył. Więc dlatego na wszystko się zgadzali, na wszystko, wszystko podpisywali, byleby właśnie doszło do transakcji, doszło do tego przelewu, żeby zarobić te pieniądze. Korea Północna oficjalnie odpowiedziała także na rewelacje, które się znalazły w tym filmie. Między innymi właśnie ambasada w Szwecji twierdzi, że ten film jest manipulacją. Możemy zobaczyć w tym filmie, jak Ulrich rozmawia w ambasadzie K R L D z jednym z, e, chyba z ambasadorem. E, rozmawiają o budowie tajnej bazy w Ugandzie, pokazuje im e, plany. No i tam dochodzi do takich, takiej wymiany die-, zdań, która jest dość kompromitująca dla pracowników tej ambasady. I ambasada odpowiada, że ten film to manipulacja, że sceny zostały wyjęte z kontekstu, że w rzeczywistości to wyglądało zupełnie inaczej. E, żądają wszystkich plików źródłowych, żeby udowodnić, że to wszystko zostało zmanipulowane. Jednym z celów tego filmu miało być właśnie wzmocnienie sankcji na Koreę Północną. To jest oficjalna odpowiedź Korei Północnej. A jak odpowiada na to wszystko Alejandro Cao de Benós? On twierdzi, że tak naprawdę próbował sam ograć tą dwójkę, że zbierał na nich dowody, żeby później ich zgłosić na policję, bo oczywiście zdawał sobie sprawę, że to, co robi, jest nielegalne i po prostu chciał ich zgłosić później, że planują coś nielegalnego. Czy można wierzyć Alejandro? Nie wiem, nie będę się wypowiadał na ten temat. Wyrobcie sobie sami zdanie na podstawie tego, jak on się zachowuje w filmie. Macie tam dużo scen, gdzie przekonuje, że ma dostęp do najwyższych osób w państwie, w tym do samego marszałka Kim Jong-una, że jest w stanie załatwić wszystko, broń, narkotyki, a sprzęt potrzebny do tego, do ludzi potrzebnych do produkcji tego wszystkiego. Generalnie jest mega podekscytowany, gdy słyszy o pięćdziesięciu milionach euro inwestycji. Wiecie, mi się wydaje, że generalnie no, Alejandro zarabia na tym duże pieniądze na prowadzeniu swojej działalności. On organizował wyjazdy do Korei Północnej, kosztowały gigantyczne pieniądze, organizował wyjazdy dla mediów do Korei Północnej, które kosztowały jeszcze więcej pieniędzy. Prawdopodobnie organizował także jakieś wyjazdy, może i nawet biznesowe, bo tam jakieś kontakty w Pjongjangu także posiada. Więc on generalnie na tym dobrze zarabia i jemu zależy na tym, żeby Koreańczykom przedstawiać takich inwestorów, bo to dobrze wygląda właśnie w oczach Koreańczyków i oni jeszcze mu bardziej ufają i dają mu więcej, powiedzmy, dostępu do Korei Północnej. Przypominam, że on wcale nie ma obywatelstwa Korei Północnej, wcale nie, nie jest zatrudniony przez Koreę Północną, nic takiego, to co on opowiada, to jest oczywiście no, dalekie od prawdy, tak powiedzmy. Ale faktem jest, że on na tym biznesie dobrze zarabia, plus jeszcze na samej organizacji K F A, bo tam są składki członkowskie, więc on na tym wszystko, wszystkim na pewno bardzo dobrze zarabiał. Generalnie to on będzie miał teraz mocno przewalone, bo prawdopodobnie a służby go będą prześwietlały teraz, bo to, co on wypowiada, opowiada w ogóle w tym filmie i to, co on robi w tym filmie, czyli jest pośrednikiem w transakcjach bronią i narkotyków, to jest mocno kompromitujące dla niego, jest to nielegalne i oczywiście może mieć poważne kłopoty. Tutaj um, reżyser tego filmu przekazał różne informacje także Unii Europejskiej, O N Z zostało przekazane informacje na temat potencjalnego łamania sankcji gospodarczych, więc wiele organizacji będzie teraz sprawdzało Alejandro oraz jego organizację oraz to, co um, zostało pokazane w tym filmie. Więc możliwe, że także i zostaną mu postawione zarzuty, możliwe, że pójdzie nawet do więzienia. No zobaczymy, jak to się wszystko a, potoczy dalej. Myślę, że to jest także wielki szok dla członków K F A. No Alejandro w tym momencie jest osobą, z którą chyba nikt nie chciałby mieć nic wspólnego. Jeśli serio ktoś należy do tej organizacji, to powinien jak najszybciej albo ją, moim zdaniem, szczerze, opuścić, albo te lokalne komórki powinny po prostu odciąć się całkowicie od Alejandro, odciąć się od e, siedziby właśnie w Hiszpanii, no i najwyżej zmienić nazwę i założyć swoją lokalną komórkę takiej, takiego stowarzyszenia przyjaźni e, e, koreańskiej. Na przykład K F A z Anglii stanowczo się odcięło od handlowania bronią i narkotykami, więc wydaje mi się, że te organizacje będą musiały przejść jakąś transformację, bo po prostu to może nie przetrwać. Takie jest moje zdanie. No, no nikt o zdrowych zmysłach nie chciałby być teraz raczej powiązany w jakikolwiek sposób z Alejandro i z tą organizacją, bo nie wygląda to dobrze. Ja nie sądzę, żeby wszyscy członkowie K F A byli złymi ludźmi, absolutnie tego nie uważam. To są zazwyczaj osoby bardzo ideowe, często no, ideowi komuniści, którzy faktycznie wierzą w system Korei Północnej, w Juche, jeżdżą na te wycieczki do Korei Północnej. Znaleźli po prostu swoje miejsce, gdzie ich poglądy są akceptowane, gdzie mają dostęp do innych ludzi o podobnych poglądach i po prostu tam się dobrze czują. Często to są osoby lub po prostu komuniści zatwardziali, którzy znaleźli dla siebie miejsce. Nie mam nic przeciwko takim osobom, oczywiście, jeśli ktoś chce, to może należy do takich organizacji. Ja nie będę tego oceniał. Ja po prostu uważam, że związki tutaj z Alejandro no, no nie są najlepszym pomysłem w tym momencie, <laughs> absolutnie. Generalnie Alejandro miał dość złą opinię od, od dawna w branży osób, które zajmują się Koreą Północną. Nawet sami Koreańczycy uważają go trochę za takiego war- wariata, prawdę mówiąc, ale po prostu go chyba trzymają, bo nie mają nikogo innego, kto mógłby dla nich pewne rzeczy robić. Pewnie dlatego mu daje wciąż dostęp. Prawdę mówiąc, myślę, że po tym filmie to Koreańczycy się też od niego odetną, bo no po prostu już zbyt wpadł głęboko i skompromitował też Koreę Północną tym, co mówi w tym filmie, jak to wyszło. Więc mi się wydaje, że nawet Koreańczycy się od niego kompletnie odetną. Tak? Więc to jest taka moja rada, <laughs> jeśli ktoś z was jest w K F A, lepiej się wynoście. Na przykład polski oddział K F A został jakiś czas temu rozwiązany. Chyba został ponownie postawiony przez kogoś, ale nie mam kontaktu za bardzo z tą osobą. I wiem, że ten, to stare K F A Polska właśnie odcięło się od K F A i założyli swoją nową organizację Explore D P R K. I absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. Uważam, że dobrze nawet zrobili, że postawili swoją organizację i stali się niezależni, bo zdecydowanie lepiej być jak najdalej od tej całej gównoburzy, <laughs> moim zdaniem. Więc tak to wygląda. Taki mój wywód tutaj na temat tej całej sytuacji. Zobaczymy, jakie będą reperkusje odnośnie tego filmu dokumentalnego. Na ile on jest prawdziwy.
Chyba nikt nie jest w stanie ocenić, nawet eksperci oraz osoby zajmujące się Koreą Północną czy dziennikarze. Jest bardzo ciekawy. To na pewno. Pewne rzeczy mnie tutaj w tym filmie zaskoczyły, pewne nie. Prawdę mówiąc, Korea Północna chyba aż tak bardzo dobrze nie sprawdza wszystkiego a odnośnie właśnie takich inwestycji i takich rzeczy w internecie, tak mi się wydaje. Mm. Więc możliwe, że dlatego udało im się przemknąć, tak, i tak bardzo zinfiltrować ten cały biznes, aż tak głęboko. No jest to bardzo interesujący film dokumentalny. Obejrzyjcie, wyróbcie swoje własne zdanie, dajcie mi znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Ja dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych odcinkach. Siódmy sezon Pozdro z K R L D już trwa, kolejne odcinki w sobotę. Mam jeszcze parę fajnych odcinków z tego wyjazdu sylwestrowego. To jest mój ostatni wyjazd do Korei Północnej, prawdopodobnie na długi czas, bo nie spodziewam się, żeby dało się do Korei Północnej pojechać nawet w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Myślę, że sytuacja międzynarodowa będzie dalej napięta, a Korea Północna będzie profilaktycznie się po prostu cały czas izolowała, nie będą wpuszczali turystów, a na pewno nie będą wpuszczali bez e, szczepionek e, na e, kowida. Uważajcie na siebie, bądźcie zdrowi, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.